Nie.
A jest, tu, tu zaraz się zabije Friendsa, zobaczycie, albo ja, albo ja dednę przez moją głupotę.
Ten ekspert wszystko maluje, to jest nie fair.
Hmm.
Co ty malujesz, ekspercie, jakieś Mario? Siemaneczko, tutaj F G P Friends i dzisiaj gramy w Robloxa z...
Maniakiem, siemanko,
Yy, to jest gierka Epic Minigames, to są takie różne minigierki.
które dzisiaj wam przedstawimy.
Yy, to jest o bombach, że ktoś jest bomberem i zrzuca na nas bomby i musimy je uniknąć. Yy, za, jak ktoś wyrzuci, to, w, to po pięciu sekundach ta bomba wybuchnie. Właśnie tutaj już ta bomba leci, nie w moją stronę.
Ej, ktoś dednął, lol. Ej, pa, jak ktoś dednie, to...
Serio, jak on... Jaki to jest nobek?
Patrzcie, ale to jest nuby. No, ludzie, teraz możecie zobaczyć, jakie to noby są.
Jaki to jest nobek? To jest ten, który mnie zabił. To jest ten, który mnie zabił.
Zblokowana bomba. O.
Jakiś Simplex jeden dziewięć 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 trzy wysłał mi zaproszenie.
Pa, przeszłem! E, no to nie, no zaakceptuj, może super, może dać jakieś itemki, jakieś, może, nie wiem.
No teraz nie mogę, bo teraz jest ta minigierka. Jak będzie po tej minigierce.
E, wiesz, że kiedyś sterowałem, to się trudno, Jezu, to się trudno steruje właśnie, chciałem powiedzieć.
Dla mnie łatwo się steruje. Ja, ja prawie wszystkich na, bomb na bombach dedłem.
Później Friends wam pokażę, jak przybić piątkę o taką rękawicą, którą mam w ręce.
Właśnie. A to po tej minigierce wszystko. Wygrałem.
Ja też. E.
<clears throat> Dobra, zaczekajcie, zaakceptuję tego kolesia.
No, się mówi. Z przeproszeniem.
Akceptuj.
Ej, czasami to wygląda, jakbyś tak taka wystawiał, co nie?
Dobra, no to chodź tutaj. Pokażemy ludziom.
Platform, co platform? Ej, dobra, gdzie ty, gdzie ty jesteś, kurde? Ja wyszłem na zewnątrz, ej, czekaj. I o, patrz tak.
Patrzcie. Przybijamy piątkę.
Tak.
<clears throat> Dobra.
Ja nie steruję.
Jakiś skybek steruje. Jak pewnie zauważyliście, mam szesnasty level, dwieście siedemdziesiąt winów. Jestem seasonet, czyli sezonowy.
On, bo on gra w nocy.
No.
No.
Jestem hakerem, bo gram po nocach.
Nie, bo to jest po prostu taki nałogowiec.
Jaki to jest nobek? Czy ty, maniak, widzisz, co on robi?
Nie no, no chyba widzę, czy ślepy nie jest.
Jaki to jest nobek? On tego nie potrafi.
No, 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 no.
Ej, je-, jedno słowo może go określić. Ny, U, U, B. Maniak dedłeś.
Wiesz, że ja nie mogę kamerką ruszyć? Czekaj, teraz też nie mogę, ej, czekaj.
Ale jedno słowo go opisuje. Nobek.
Już.
Jak on tym steruje, jakie, jakie to jest proste. Co on w ogóle wyprawia? On tak łatwo steruje, że szok.
A później e, mój kolega haker, czyli Friends, tak?
No.
Da mi, da mi klucze, tak mi obiecał może. Da mi klucz do Bandicama. Gamerki. Gamer.
Ja już mogę stać w miejscu i tak wygrałem.
Maker. O.
Ja już mogę skoczyć do wody, bo i tak wygrałem.
Super gitara się mania.
Skoczyłem do lawy, a i tak wygrałem, hehe.
A wcześniej powiedziałeś, że będziesz skakał do wody, no. Dwukrotnie.
No to, bo, to, to była jednak lawa.
Konfirmę. Co nie? Konfirmę sto procent.
Nie!
Tak, Friends dednie.
Nie, po prostu przegram to.
Lolkandowiec, lolkan.
Ten, który zdobywa te zielone coś, to jest po prostu haker, co nie?
Może ja zdobędę? Nie, ja nie zdobędę, wątpię. Ej, czekaj.
Ja też nie zdobędę, wątpię w to.
Ej, idę za tym questem, może on, no zawsze quest. O nie, ja nie idę za tobą. Kopiemy diamenta, kopiemy diamenta, z, ja z jakimś typem sobie kopię, nie? Patrz, zaraz, zaraz zobaczycie, że ktoś tak chamstwo, chamstwo będzie diamenty, zobaczycie.
Wiedziałem.
Mówiłem, mogłem za tym typem iść, ale zobaczyłem.
I, i to ten głupi, który mnie zabił, i jeszcze ten, który był bomberem.
On to, ten, ten typek się ma farta.
No. On ma farta do wkurzania mnie. To nie jest y, razem Pipeworks, że pra- razem pracujemy.
Ja za...
To jest coś innego.
Ludzie, ludzie nie śmiejcie się, że tu przegram, bo nie umiem w to grać. Ten piwę, porks.
A ja to umiem. Zobaczcie, jak ja wygrywam to. A właśnie, jak ja to wygram, to już mam kolejny level. Bo jeden win y, potrzebuję do nowego levela. Czyli siedemnasty.
To nie, po, to, to przegraj, to przegraj, będę się cieszył.
<clears throat> A to się okaże, że ty przegrasz, a mówiłeś, że ja mam przegrać.
I napiszcie w komentarzach, kogo bardziej lubicie tą grę. Napiszcie, jaką bardziej lubicie minigierkę. Jak gracie oczywiście w minigames.
Albo, albo w tym odcinku, jaka wam się najbardziej spodobała.
No właśnie, o to mi chodzi.
Mi na razie się, mi się na razie podobała tam z bombami.
A mi żadna. I ludzie teraz piszą w komentarzach, jak to przecież ta gra jest fajna, ej, ty jesteś hamem.
No, na pewno.
Dobra, już przegrywam.
A ja mam, a ja dopiero mam do pasa wodę.
A ja mam do kolan. Ale wiem, że przegram, bo nie mogę dziury zatkać.
Ale wielka mi się dziura zrobiła, bo czasami robią się takie wielkie. Ale wielko, ludzie. Ja, nie.
Ja nie mogę, ma wygrałem to, ale już miałem do klaty wodę.
Ja miałem do tego, do kolan.
Ja do klaty.
A do kolan to dużo? Mi się wydaje, że zawsze dużo.
Nie no, mało, ja miałem do klaty, ja już bym prawie dednął.
A ja kiedyś, kiedyś miałem y, aż ten, aż do buzi, ale nie dedłem. Kiedyś była woda powyżej mnie, a nie dedłem. Każdy tak.
Nie. Tej minigierki nie lubię, bo trzeba zgadywać jakieś kody.
I uwaga, uwaga, teraz wam... Mm,
Żebym był z maniakiem w drużynie, bo zawsze maniaka drużyna wygrywa przy tym.
proszę nie, proszę nie, nie.
Niebieski. Czerwony, no.
Czerwony, jest, jest. Teraz się zniszczy, zobaczysz. A zobaczcie, jaki ja mam haks, normalnie powysyłam dwadzieścia ma na max. Ej, wy macie eksperta!
What? My mamy, naj os- my mamy najlepszego.
Ej! Patrzcie ludzie, ile ja wysyłam, widzicie? Niech Friends wam później to pokaże. Ej, wy wygracie. Ej, wy wygracie!
Wiem.
Ej, dobra, ja nawet nie zrzucam, nie ma co. Z góry trzeba te głupie kody zgadywać, ale jak to zgadywać? Ja nie wiem, o co chodzi. Te kody...
O Jezu, ile wyrzuciłem na raz? Chyba z pięć.
Ja na razie...
What? Kolejne trzy wyrzuciłem.
O, dwa naraz! Oj, my, my chyba przegramy, ale serio. A jak wiesz, że kiedyś miałem tu remis? Przeze mnie dzięki moją mistrzą kulkę i był all of time. Są remis. Już tak po rusku się
Teraz mi się w ogóle nie chce wyrzucić, no naprawdę mi miło jest. <clears throat>
Ludzie, moja meduza mi przeszkadza. Musicie ją zlikwidować. Napiszcie wszystko.
Jezu, ale mi teraz poleciało. Ile mi raz teraz poleciało?
Ale mi poleciało! Ej, dobra, mówiłem, mówiłem, mówiłem wam, mówiłem wam.
Jest! czterdzieści siedem do trzydziestu trzech.
Mówiłem wam.
To dzięki mnie, bo ja też dużo wyrzuciłem, nie tylko ekspert.
Przegramy jeszcze. No, ty dużo wyrzuciłeś, zobacz na nagraniu, zobaczysz na nagraniu.
Czy tak z dziesięć piętnaście wyrzuciłem dla drużyny.
Teraz Friends wam pokażę, jak ja umiem lewitować.
Toxic Reaction.
No nie wiem.
Wygram to.
Nie ma, to ja tego nie lubię, to jest za łatwe.
No wiem, to jest takie prościzna.
Jingolerps, jingolerps, jingo, jingolerps.
A ja la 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 la.
Jingolerps, jingolerps, jingo, jingolerps.
Ej, czemu tutaj pisze jakieś sto milion? Ej, what?
A bo typek to maluje, też tak umiem.
Dla czerwony. A typek deadu, nie wiem czemu. Jakiś awczek.
Też tak umiem, też tak umiem.
Nie wiedziałem, że niebieski.
A ja, teraz patrz, teraz będzie yy, znowu niebieski. Zobaczcie, teraz musi być znowu niebieski, bo jak nie, to się zdenerwuję. A Jezu! Teraz będzie... Mm, nie, teraz będzie żółty albo niebieski, żółty albo niebieski.
Czerwony.
Mówiłem!
Nawet nie, ludzie, nawet nie wiem. Ej, tu można wyjść? Nie, nie można. Zielony green! Ole, w ostatniej chwili ci to. Czy wy to kurde wiedzieliście? Wiedziałem. Tak coś... Patrz, ona dednie. Nie dedła, ale haker.
Najlepiej, żeby było teraz czerwone, a potem zielone. To dużo ludzi dednie.
No.
Aha, ten dedł, spoko.
Bo to zawsze trzeba być tutaj, o. Lol? Aha.
Wygraliśmy.
Ja się myślę, że mi się tak się zblokowało.
Ile ludzi wygrało?
Nic nie wyświetlał, lol. A powinno być out of time.
No tutaj każdy wygrał, proszę bardzo.
Ej, patrz! Spinam się, bo chcę. Spinam się.
A ja już jestem.
Aha.
Nie.
A jest, to, to zaraz się zabije klienta, zobaczycie, albo ja, albo ja dednę przez moją głupotę.
Ten ekspert wszystko maluje, to jest nie fair.
Hmm.
Co ty malujesz, ekspercie, jakieś Mario?
A ja też tak umiem. Kupujesz taki jakby spray Tears. Trzeba wejść w The Apps i tam masz takie coś jak...
Dobra.
Taki jakby spray.
Misiu, przytulę cię.
Ja powiedział I love you.
Ej, ja kogoś zabra- ja kogoś zabiłem, ale ona mnie zabiła, ale ja też kogoś przy okazji zabiłem.
Nie, to ekspert, to ekspert cię załatwił.
A ja zabiłem jakąś wiolę.
Ekspert cię zjechał.
A mnie wio- a ja wiolę zabiłem.
Dyn, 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 dyn. Ja czekam, aż oni tu się zabijają i ja po prostu, wiesz, wygram.
No.
Może. Ja czekaj, mam iść na eksperta, bo ja się trochę boję eksperta.
Jak zabijesz eksperta, jesteś pro.
Ekspert. Ej, on, ej, ten ekspert jest za bardzo pro.
I teraz go uderz, teraz. Ona awczy, uważaj.
Wiem.
Ja wiem, co ona knuje.
Ja, ja chcę tylko z nią wygrać.
I dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj. Teraz uderz! Serio?
Patrz, taki haker! Haker, mówiłem, po co mam ją uderzać, to ty każesz uderzać.
Fobros do mnie dzwoni, ale ja gram w Robloxa i do tego nagrywam.
Właśnie po prostu, zamknij się. Ej, ale on kupił spray paint. A wiesz za ile to jest? Za tysiaka. A nie.
A, wygram to.
Ej, to chodziło ci o to, że coś tam trzeba... Ten?
A tutaj trzeba, tutaj nie wolno dotknąć tego światełka.
Czy ja jakiś efekt kupię? E, duchy. Duchy są... Jezus, zabrakło mi dziesięć, więc sobie duchy kupię. Zobaczę, gdzie jest środek, bo ja na pewno nie wiem, gdzie jest środek.
Robuxy, ratujcie mnie.
Jezu, ktoś dednął. <laughs> Ej, ekspert dednął.
Taki nobek z niego.
To jest Illuminati. Halo, halo, czemu ze mnie żaden efekt nie leci? Halo, halo.
A z niej Robuxy.
Koledzy.
Maniak sami jesteśmy.
Ui. Nie, jakiś typek jeszcze. Fragil.
A. Czemu on nie deda?
Haker.
Dednij, proszę, minigamer. Ja chcę sam wygrać z maniakiem. <clears throat> Się wydaje, że on zaraz dednie, a ty?
S zbyt... Mi nie. Znaczy, no pewnie dednie, ale no nie zaraz.
To zaraz szybciej leci.
Albo zaraz. On nie nadąży, patrz.
Serio?
<laughs> A Friends noob, Friends noob.
<clears throat>
Z jakimś małym levelem przegrałem. Piszcie w komentarzach, że Friends nie umie grać w tę minigrę. Proszę. Nie no, żartowałem, nie, nie piszcie tak, ale możecie napisać, że jestem lepszy w tą grę od Friendsa. Proszę, piszcie. Starczy mi na duchy, patrz co ja mam, patrz co ja mam. Uuu.
A ja tam mam lobstera i, roblu- i robuxy.
A, a, a ciebie na to nie starczy. Jesteśmy razem? Nie.
No może ja kupuję jakieś inne rzeczy. Ja na przykład mam kompas, na przykład mam ciasto.
Jakie? Kolego, a jakie? Powiedz, pochwal się, pochwal się koledze.
Dobra, lecę do niego.
Ej, no mamy jakiegoś awka głupiego.
<clears throat> Jakiś seasonet ma krokodyla.
Uuu, G G. Ej, patrz ile mi już ścięliśmy.
My eksperta.
A pa, my, my, my to chyba przegramy, no. Nie, my to... A nie, dobra, ja idę na te dwa drzewa.
Trzy osoby na jedno drzewo poszło, naprawdę mi miło.
A to my, wiecie, że my to wygramy? Chyba. Nie, jednak nie, a nie, my, my to wygramy, zobaczycie. Wygraliśmy, dziękuję. A, byliście, mieliście jedno drzewo. Ale mamy farta.
No tamci, no bo tamci akurat gdzieś chodzili, nie wiemy gdzie. Gdyby oni przyszli do drzewa, to byśmy od razu wygrali na dwa hity.
Ej, teraz... Ej, słuchaj, ej, czekaj, słuchaj, teraz zbieram na gwiazdę, takie starczy, będę taką gwiazdą chodzącą.
Nie.
No.
What the fuck? No czemu to? Czemu nie mogło być coś innego? Czemu nie może być ten sweeper?
To jest Fepe.
No. <clears throat> Jeszcze nie mamy maniaka i oni mają eksperta, no naprawdę.
Pewnie wy wygracie ten ekspert jakiś noob, naprawdę.
My tylko sezoneda mamy.
Mówi się se Azoneda, a nie Sezoneda. Ej, my to przegramy, naprawdę, ja wam to mówię. Pa, będzie za mną chodził.
Serio, my...
I on ma tak zamiar za mną chodzić, patrz jaki... Jaki nie wypał. Kolego, ja to chciałem zrobić. E, wy to wygracie, macie na bank wygraną w kieszeni. Dobra, my przejmujemy serwer, dziękuję, do widzenia. O, skillet jakieś tutaj, znaczy Seazonet, czyli mój kumpel. A zostawcie mi kumpla. Halo? Paj, będzie tak ze mną chodził, tak? Zaraz się go pozbyję. Lol, wasz mam jakiegoś laga. Ej, my to... Nie, my to wygramy. Patrz, patrz, ile będziemy mieli zamalowanych, patrz. Widzisz, były do pięćdziesięciu trzech, ale my tam też nieźle.
Bo tam, no tamten róg był wasz.
W dwa rogi nawet. Ja chyba sobie wezmę innego zwierzaczka, bo to, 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 to naprawdę jakieś zboczone.
O, wygram.
Jezu. Nie lubię tego.
Nie lubisz tego? Przecież to się skacze do, do dziurek.
A, no to to jest to. to. Przepraszam, nie patrzyłam. Moja wina, moja wina, moja bardzo mała wina. To, to są jakieś szachy zboczone, ja, ja to wiem. Ej, tu jest dwóch sezonetów, o lol. Dwa razy se, a, a ty masz siedemnasty level, ty, ty, ty poczwaro. Ja będę w to pierwszy, zobaczysz. Drugi. Patrz, trzeci, jak to? Już byłem drugi.
Ja piąty.
Ha. Hmm. Patrz.
trzydzieści jeden winów do kolejnego levela.
Chyba na nagranie, bo to wiesz.
siedemnaście minut. No to jeszcze minut, dwie minuty, trzy minuty, parę minigierek i kończymy.
Tak z trzy, cztery. O, jak to lubię.
O nie, przegram. Ja nawet nie muszę biegać. Ja i tak wiem, że przegram.
A sprawdź, może, może, skąd wiesz? Może wygra.
Dzisiaj jeszcze będzie Biome trzy D solo gameplay, ale to później.
A czemu solo gameplay? Halo?
Bo Biome trzy D nikt nie chce ze mną grać, no to sam sobie pogram.
Ja mogę.
Wiesz, co to jest?
No. Ja zagram z tobą, będę takim kolegą miłym.
Dobra. Dobra, po co ja mam iść, jak ja i tak przegram.
Ja przegram, zobacz.
Taki miły pająk.
A ja już przegrywam, no. Ej, nie, to mogę wygrać. I pa, ja to wygram. Patrz, wygrałem. E.
Ale, a ja byłem ciągle na tym pierwszym.
Ej, ekspert na e, M S G mi pisze, wiesz co? G G.
He. Czyli good game.
Tak? Przecież to znaczy...
Tak.
E, no, ja, ja wiedziałem, co to znaczy. Ja, ja, ja naprawdę wiedziałem. Moja dusza się zbagowała.
A, z jakichłem.
O! A razem! I mamy, mamy dwóch...
No, jeszcze mamy eksperta. A nie, minigamera.
Co? Sezonet.
Seasonet mamy, no.
Minigamera, ale... No.
Maniak. Przegramy to.
Ej, dobra, nie, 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 wy wygracie. Ja to wam, ja was wierzę. Um, będę mówił, ile macie rozwalonych. Spoko?
No.
Wy chyba prze... Nie, wy, nie, wy, wy przegracie chyba, nie. Nie, wygracie!
Serio, jeszcze tylko im dwa brakowały.
Aj. No, nie, jedno. Patrz, patrzę na siebie, lol. Spectated. Maja Game.
Dobra, ostatnia minigierka i kończymy. Tą ostatnią minigierką będzie...
Tak w ogóle to... Tak w ogóle to, to... A proszę was, tak w ogóle to...
O! Kratery.
A, cicho bądź, chcę coś powiedzieć widzom. Żebyście bynajmniej dobili, nie wiem, ile mają dobić.
Nie, od tej pory już, już, już nie muszę dobijać łapek w górę. Od tej pory będę nagrywać, jakie chcę filmy, o której chcę porze.
Ale nie, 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 ja przynajmniej chcę, żeby dobili ile? Powiedz.
Dobra, ale i tak film będzie, kiedy będę chciał, ale... No, żeby chociaż było minimum siedem łapek w górę.
Nie no, tak piętnaście, nie, bądź taki.
Co ty, jeszcze mam mało subów na piętnaście. Żebym piętnaście łapek w górę, to gdzieś tak ze sto subów, stary.
No. Mniej.
Jak na Friends Gameplayu to ja miałem po dziesięć łapek w górę, jak miałem sto subów. Po prostu dobicie minimum siedem łapek w górę i... I tak nie będzie... I tak nagram kiedy chcę kolejny odcinek z Robloxa, ale... No po prostu chciałbym, żebyście te siedem łapek w górę dobili.
Jak Friends zdania, to to już będzie kolejna, no...
Jak ja mogłem przegrać, jak mnie nie dotkła lawa?
Aha, przegrałeś. Ekspert też przegrał, bo masz jeszcze godzić. Jakieś ludu mnie dodało. Dodawać nie, bo to jakiś czwarty level.
No.
Nie, delete.
A, dzięki za obejrzenie tego odcineczka w F G P Friends i Maniak. E, do zobaczenia w następnych odcinkach.
Siema!
No. A teraz bez głosu po prostu, y, będzie ta minigierka. A właśnie, Maniak, miałeś mi pokazać, y, ten skrótek, ten skrót.
Dobra. E, mówię, że bez głosu będzie.
A, dobra, jeszcze ta minigierka, bo ona jest fajna. Niech ludzie ją sobie zobaczą.
Halo, halo, mnie zatrzymali. Chodź, szybko, za mną, kolego.
Spoko, Maniak.
No, patrz! Wyprzedziłem eksperta.
O, fajnie.
No musisz iść po prostu za mną, idź w prawo, a czy byle gdzie, ale żebyś... O, idź tam, idź tu, tu, no. Dobra, będę na ciebie czekał, bo wiesz.
No, jakiś gnój mnie zatrzymał.
Ej, czemu ekspert deadnął, lol?
Dobra, nie wiem, gdzie już mam lecieć. Polecę tędy.
Ja chyba, ja chyba deadnę. No, nie zdążę. A nie, zdążę, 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 co ja gadam? Ja plotę szczerze. A nie, a nie, zdążyłem, lol.
Ja, ja nie zdążę.
czternasty level! Ślicz... Dziękuję widzowie za ten śliczny odcinek. Może jeszcze Friends.
Ja nie zdążę.
Może Friends zdąży, o.
Gunwo.
Kurwa, później się sam.
Wiedziałem, że nie zdążę.
Więc Friends, żegnamy się.
Tak, cześć. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye.